No to tutaj Was zaskoczyłem, bo miałem wcześniejszą niespodziankę i dlatego głos był wyłączony, więc jeszcze raz wszystkich witam na porannym Pierdolondo. Siema kryptoamator, Pierdolondo z rana jak śmietana. Pietia mówi, że jak browar, także tutaj dawajcie znaka, mamy piątek tygodnia, koniec i początek. Dawajcie czy znać, czy mnie słychać, czy mnie widać. Miało troszeczkę się inaczej rozpocząć Pierdolondo, ale OBS, jak to zwykle, czasami potrafi płatać w nie tych momentach, co trzeba. Okej, my powoli przechodzimy do kartki z kalendarza. O, siemanko, siemanko, as fuck, intense, <laughs> lecimy z tym ogniem, dokładnie. Okej, lecimy z tą kartką kalendarza i potem po kolei, co dzisiaj mamy? 24 czerwca, czyli piątek, mamy Świętego Jana. Za czasów studenckich to oznaczało, że robi się ognisko na plaży. Swego czasu miałem przyjemność otrzymać, moi znajomi otrzymali za rozpalanie ogniska, które de facto to ich nie było, tylko moje. Natomiast ja dostałem za naruszenie linii brzegowej morza, czyli za zbieranie patyków z wydm. W zasadzie miałem napisane, że deptałem wydmę. No to lecimy. Imieniny obchodzą Teodulf, Wilhelm, Symplicjusz i Longina. Także Jan Chrzciciel, także mamy dzisiaj Jana. Jeżeli chodzi o przysłowie, to chrzest Jana w deszczowej wodzie trzyma zbiory w przeszkodzie. Do świętego Jana o deszcz prosić trzeba, później baba za paską napędzi go z nieba. Gdy Jan z deszczem przybywa, to słota bywa także i we żniwa. Także pamiętaj ta ludy, pamiętaj ta ludowe przysłowia.
No to nietypowe święta. Dzień przytulania, także przytulajmy dzisiaj się wszyscy, nie krępujcie się, złapcie jakąś koleżankę w pracy, przytulcie się, przytulcie się do swojego szefa, powiedzcie, że dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Przytulania, no i Światowy Dzień Chorych na Osteoporozę. Trzeba było więcej twarogu jeść, to by tego nie było. I cytat dnia. Jak już facet ma jakiś niewielki kompleksik, to jest on 300 razy cięższy niż największy kompleks kobiety. Katarzyna Grochola. No nie wiem. Ja to bym tego nie podzielał. Oczywiście jeżeli chorujemy, no to już tak chorujemy na śmierć. A każda nasza grywa. No to jest z kompleksami nie sądzę. Ja raczej tutaj nie wiem, czy panowie się tutaj, większość chyba mamy na czacie panów, no to dajcie znać, co o tym sądzicie. A tutaj widzę, dla mnie racji z zawodu ważniejszy dzień, koniec roku szkolnego. Czyli 2 miesiące lawy! 2 miesiące lawy będzie. Okej, co tutaj mamy? No to lecimy tutaj z oglądaniem naszych coinów. Od razu mogę powiedzieć, że i prawie 21 Bitcoin nam skoczył. Ethereum 1141, BNB też do góry 230. Także mamy wzrosty Solana 38, czyli po 4 dychy. Natomiast co innego, chciałbym pogratulować osobom, które do tej pory wytrwały w Kalo, dalej chodzą, dalej biegają. Za ten upór zostaliście wynagrodzeni. Jak widzicie, wielka świeca w górę. Także i fit jest na 3 dolarach. Widziałem, że buty są też bardzo drogie, także gratulacje dla tych, którzy albo nie mieli wyboru, albo trzymali ręce pod tyłek i dalej robili swoje. Pamiętajcie, zawsze trzeba mieć własną strategię, nie słuchać nas, nie słuchać nikogo, także pamiętajcie, to co ja dzisiaj mówię, to nie są żadne porady finansowe, bo ja akurat z Kalo dużo wcześniej wyszedłem, natomiast swoje zarobiłem i też jestem zadowolony. Natomiast widzę, że osoby, które gdzieś tam dłużej zostaną, szczególnie wydaje mi się, że się opłaca to dla osób, które posiadają więcej niż jeden but, bo w moim wypadku no, zrealizowanie zysków było dużo bardziej opłacalne niż ciągnięcie, chyba że kwota 4 dolarów by się dłużej w tym wypadku utrzymywała. Zobaczymy, być może to będzie właśnie taki jazd, jeżeli rynek będzie dalej taki optymistyczny na 4 dolki. Ok, lecimy. Dzisiaj aż takich jakichś mocnych newsów ze świata krypto nie będzie luźny piątek. Także macie informację, że kanadyjski regulator zbanował KuCoina i zawarł ugodę z Bybitem. No i to ma być generalnie ostrzeżenie dla wszystkich giełd kryptowalutowych, że będą mocno tutaj swoje prawo będą mocno pilnować swoich własnych praw i dla nikogo nie będą stanowić wyjątku. Także KuCoin musi zabierać manatki z Kanady, ByBit podpisał ugodę. Zobaczymy, jak pozostałe giełdy. O, brawo, brawo. Tutaj Intens pisze, że codziennie w Kalo śmiga, także super, elegancko. No to gratulacje tutaj, że przetrzymałeś i to wszystko dalej śmigasz. Z tego, co widziałem, to kwoty butów gdzieś tam na wyższym levelu nawet do 300 chyba fitów osiągają. No to teraz powiedzmy, jak ktoś sprzeda, to prawie tysiaczka może zgarnąć za sam but i dodatkowo wiem, że sporo osób właśnie pod te trzy buty sobie biegało, chodziło, także okej, lecimy tutaj z innymi butami, tak jak wiecie, tak jak mówiłem wcześniej, ja już w Kalonie jestem, natomiast jestem w innych butach, no i też powoli sobie poszukuję też różnych innych. Jeżeli chodzi o Run Together, no to tutaj jakichś milionów nie zarobicie, natomiast ja liczę na to, że troszeczkę ten token Run się rozhula przynajmniej w górę, w momencie, kiedy odblokują levelowanie butów. No i tutaj już w aplikacji Run Together możecie wypłacać te tokeny Run. Tak jak mówię, milionów tam nie zarobicie, natomiast zachęcam. Też już można buty i kupić w aplikacji i tak jak pokazywałem na moich filmach, możecie zobaczyć, w jaki sposób tam na markecie. Na markecie, z tego co widziałem, są nadal dużo tańsze te buty. Ja tutaj też spekulacyjnie sobie zakupiłem ten token RUN. No i prawdopodobnie będę kręcić kółka, bo on się trochę trzyma jako taki stablecoin. A co tutaj jeszcze mamy odnośnie tokena RUN? Dosyć bardzo ciekawa tutaj aplikacja, no bo też jakby oni chcą tworzyć swoje własne buty. I można tutaj zostać takim dystrybutorem tych butów. Tam gdzieś czytałem, że te buty też mają być potem z takim chipem do biegania, który się po prostu łączy. Także to mają jakiś pomysł na swój biznes. Na razie te buty były do kupienia w Wietnamie. Kosztowały 160 zł, 170 zł. Jestem ciekawy, jak się w nich biega.
Czy podeszwa dosyć taka jest, że tak powiem, no, że się nie czuje podłoża, bo niektóre te tańsze buty to są po prostu masakra, nie wiem, z 5 wkładek trzeba włożyć, żeby tutaj normalnie biegać. Jeżeli będzie wysyłka tutaj do Polski, a też mają wprowadzić do innych krajów, to na pewno tutaj sobie zamówię i potestujemy, zobaczymy, jak te buty będą wyglądały. Dalej mamy informacje odnośnie tutaj Walkena. No i nadchodzą zmiany. Jeżeli macie okazję, to teraz levelujcie te buty, bo mają wprowadzić, zwiększyć liczbę gemów, jeżeli chodzi o levelowanie od 0 do 6, co jest zrozumiałe. Mają też tutaj wprowadzić, że tak powiem, też większą liczbę dynamiczną, jeżeli chodzi o tokeny Walken przy levelowaniu. No i to jest też bardzo dobre rozwiązanie, bo im nas więcej będzie, no to też powinno tak w miarę rosnąć. Przypominam Crypto Blades, tam gdzie gacza wyrocznia nie zadziałała i skończyło się to, no ktoś tam ostatnio pisał, że ostatnio w miarę przyzwoicie te Crypto Blades chyba po sieci Polygon, a w miarę przyzwoicie działają, coś tam można wyciągnąć. Natomiast no, tam token w pewnym momencie bardzo mocno wyskoczył i potem dosyć mocno zglebił. Będą też starali się wyłapać, kto się bawi na multikontach, no i wprowadzić kapacz antycheaterskie, tak, bo jak widzieliście na naszym Telegramie, no to można sobie tam gdzieś na jakąś lokomotywkę położyć, czy na zegarku w czasie prasowania, jak się rusza, macha ręką, jak ktoś posiada iPhone'a, to też gdzieś tam nalicza. No i ważna rzecz, że tutaj NFT Sale Genesis będzie gdzieś tam w przyszłym tygodniu. No i zakładam, że w przyszłym tygodniu też podadzą wymagania, kto będzie mógł zostać dopuszczony do takiej sprzedaży. Ja na ten moment staram się średnio jakieś 15-20 tysięcy kroków robić, no bo też zaznaczyli, że za tą liczbę, natomiast nie robię specjalnie pod te wydarzenie. Tak jak wiecie, mam Sweatcoina i też tam do 25 mam ten darmowy pakiet premium. Prawdopodobnie ten pakiet premium ze mną zostanie do 12. I tutaj przypominam, z dnia wczorajszego mówiliśmy o tym, że Sweatcoin TGE będzie 12. A tutaj widzę, co innego mi się wskoczyło, no ale też macie z wczorajszej AME. Natomiast jeżeli chodzi o Sweatcoina, no to będziemy mieli 12 września TGE, także tutaj zaraz znajdziemy ten obrazek na bieżąco, że widzicie tutaj wszystko jest, o, macie Token Generation Event, bo już parę osób znowu pytało na naszej grupie na Telegramie, na którą zapraszam, zapraszam też na Discorda, bo tam macie wszystko fajnie poszeregowane. No i wszystkie linki społecznościowe znajdziecie tutaj pod tym filmem. Jak widzicie do września, także pewnie na te 2,5 miesiąca wydam tam na ten pakiet premium, a potem zobaczymy, z czym to się wiąże. Nie chcę na razie wydawać 150 zł na roczny pakiet. Zobaczymy też, czy coś od razu będzie można za to kupić. Natomiast jeżeli chodzi o Sweatcoina, to też nie nastawiałbym się na to, że od razu ten token będzie warty miliony. Być może on po prostu będzie wart na tyle, tak jak powiedzmy gdzieś tam Bitcoin, czy bardziej bym porównał to do Ethereum, bo Bitcoin jest skończony, można skończyć jego kopać, kiedyś tam się zakończy to kopanie, natomiast Ethereum, no można cały czas gdzieś to jest dodrukowane, spalane. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o Sweatcoina, to polega też właśnie podobnie, no i też się będzie zwiększała trudność. Tutaj z 12 września ta trudność pójdzie nam do góry. Ważna rzecz, jeżeli chodzi o RealFevra, to mamy informację, że wkrótce nadchodzi fuzja. I powiem szczerze, jak tak poczytałem, popatrzyłem, to na razie to żadna użyteczność. Dlaczego? No bo nie mamy gry, nie wiemy, jak ta gra wygląda, nie wiemy po co. I ktoś nagle chce, żeby tutaj palić te momenty, żeby osiągnąć lepszy. No, kogoś chyba pojebało. Najpierw dajcie grę, wytłumaczcie, czy komuś będzie to potrzebne, a nie gdzieś tam w ciemno, kurczę, tutaj myślicie, że nie wiem, ktoś będzie palił tutaj momenty. No nie, nie tędy droga. Jeszcze rozumiem, bo tutaj z tego co widziałem, to będzie levelowanie, tak, danego momentu, czyli powiedzmy, nie wiem, ileś commonów palimy i mamy ten sam moment też na poziomie common, ale piątego levelu. Ja rozumiem, żebyśmy, nie wiem, palili 10 albo niech będzie nawet 100 momentów, żeby osiągnąć wyższe rarity danego momentu. Niech to będzie nawet tego samego piłkarza, ale powiedzmy wskakuje na wyższe rarity. Natomiast bez gry nie jestem w stanie ocenić, czy to jest spoko, czy nie, także źle się dzieje w państwie duńskim. Okej, lecimy z informacją. Na Bybicie macie coś takiego, możecie wejść w zakładkę Speed Zone Loot, jeżeli się zarejestrowaliście. No i macie szansę na wygrywanie nagród. Kurde, sam siebie wyciszyłem. Dobra, macie szansę na wygrywanie nagród. Ja wygrałem jakiś CTC token. Natomiast tutaj bilety już mi się skończyły. No i tutaj macie różne, że tak powiem, informacje, w jaki sposób możecie dostać kolejne losy, kolejne możliwości wygrywania. Zaraz pokażę Wam dashboarda, jak u mnie to wygląda, jakie tam rzeczy dostałem. No to moje nagrody są tak: 1,6 CTC token, 1 dolar w Solanie, 1 dolar w Ethereum, a 0,8, 80 centów BTC w Solanie, w Ethereum, także coś tam wpadło. No i trzeba to pamiętać, że to dopiero po zakończeniu, jakieś 15 dni po zakończeniu całego eventu przyjdzie na portfel. Dodatkowo pamiętajcie, tutaj od razu Wam wklejam ten link, kto jeszcze się nie rejestrował, i trzeba mieć na portfelu na spocie 200, wróć, 500 dolarów, jakiekolwiek chyba krypto. Mamy 68 osób, już przekroczyliśmy ten poziom wymaganych 50, także lecimy po setkę. W tym wypadku da nam to kolejny level, no i dzięki tam tutaj zgarniętej kwocie na pewno dla tych, którzy się w to zaangażowali, będą jakieś fajne, ciekawe nagrody tutaj od nas, od Krypto Ekipy. Ważna rzecz, łapa w górę, kto tutaj gra w Sorare. Dzisiaj mamy po piątek, czyli trzeba pamiętać, że zostało nam prawie 3 godziny do uzupełnienia składów. Ja cały czas się zastanawiam, czy na szybko nie kupić jakiegoś snajpera. Zobaczmy, ile mi tutaj hajsiwa zostało. Także gdzieś się zastanawiam nad zakupem. Być może kupię jakiegoś zwykłego rezerwowego, żeby tylko przynosił mi 25 punktów. No jeszcze nie zadecydowałem, tak naprawdę to by mi się dwóch przydało snajperów, jeden czerwony, jakiś porządny i jeden żółty porządny, natomiast już nie chcę dokładać tutaj kasy. Ważna rzecz, jeżeli chodzi tutaj o mojego partnera firmy Gaminate, no to obchodzą drugie urodziny, z tego tytułu też dodatkowy tam smak macie. Natomiast tutaj macie promocję urodzinową 2 plus 1, czyli macie jedna pucha gratis.
No i też promocja trwa do 10 lipca włącznie na kod urodziny 2. Natomiast tutaj macie u dołu pod moim filmem kod, w zasadzie wystarczy wpisać kryptoekipa i dzięki temu kodowi będziecie mogli tutaj minus 10% na wasze zamówienie. Także jeżeli ktoś potrzebuje, żeby mózg zaczął mocniej pracować, bardziej wydajnie, ja to często gdzieś tam korzystałem, nie wiem, jak robię spacery wieczorne, a mam na przykład jeszcze live'a i potrzebuję odświeżyć, ewentualnie w coś sobie tam pogrywam, no to taka mieszanka Gaminate'a da wam jeszcze powera, da wam jeszcze koncentrację, żebyście mogli funkcjonować. Okej, lecimy tutaj z mocną informacją, to już wczoraj się pojawiła na moim Twitterze, też pojawiła się na tutaj wielu innych Twitterach odnośnie tego, że Cristiano <clears throat> Ronaldo podpisał umowę partnerską z Binance'em. No i zobaczymy, czy to będą tutaj umowa na NFT, czy będą na jakieś fan tokeny. Także jestem ciekawy, w jakim kierunku to wszystko pójdzie. Ważna informacja dla polskiego sportu, a w zasadzie dla polskiej koszykówki. Macie informację, że wczoraj Jeremy Sochan, taki można powiedzieć Matty Cash polskiej koszykówki, został wybrany z numerem 9 do San Antonio Spurs. No i tutaj San Antonio Spurs w ostatnim czasie troszeczkę cieniaczy, z uwagi, że gdzieś tam ten trzon drużyny, który stanowili Tim Duncan, Tony Parker i Manu Ginobili, jeszcze z tych czasów, jeszcze tą drużynę kojarzę, teraz co tam się dzieje w San Antonio Spurs, kompletnie nie wiem. No ale cały czas jest świetny trener Gregg Popovich. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Czy rzeczywiście Jeremy Sochan będzie stanowił tutaj o sile drużyny San Antonio Spurs. Także mamy czwartego Polaka grającego w NBA. Lecimy teraz tutaj z demotywatorami. Powoli zbliżamy się ku końcowi. No i macie tutaj taki przykład koszulki. I don't need sex, crypto fucks me every day. <laughs> Także, no, taka można powiedzieć troszeczkę prawda o tym, co się dzieje tutaj na krypto. Jeżeli komuś gdzieś tam brakuje edukacji, gdzieś próbuje przycwaniakować, no to niestety krypto prędzej czy później go wydyma. Także uczcie się najlepiej nie na swoich błędach.
i realizujcie zyski. Tutaj wiem, że Maciej często tą maksymę powtarza, natomiast no chyba najlepsza maksyma, tak, jeżeli zrealizujemy jakiekolwiek zyski, to potem z daną stratą na danym tokenie można się łatwiej pogodzić. Lepiej mieć wróbla w garści niż gołębia na dachu. Ok, lecimy tutaj już ze zwykłymi demotywatorami spoza tutaj branży krypto. Pierwszy może nie demotywator, ale sam byłem zaskoczony, że coś takiego w Gdyni śmiga, bo ja tego jeszcze nie widziałem, ale być może przez to, że tutaj śmiga całkowicie w innym kierunku, bo widzę, że tutaj stoi autobus przy bulwarze nadmorskim. No i tutaj informacja. Witaj Moniczko, siemanko, siemanko, dzień dobry, witamy z rana. Na ulicę w Gdyni wyruszył Nezobus, polski autobus wodorowy, który wypuszcza z rury wydechowej tutaj parę wodną, tak? Tutaj gdzieś tam pasażerowie i kierowca mówią, że różnica jest kolosalna. Ja co jedyne widzę, to różnica być może jest kolosalna i w tym, jak autobus wygląda, bo jeszcze czarnego autobusu w Gdyni nie widziałem. Natomiast no, Gdynia jakby nie ma tutaj, że tak powiem, no ma te swoje trolejbusy i tak naprawdę te trolejbusy z tego, co gdzieś czytałem, pozwalają spokojnie dojechać aż gdzieś tam za Gdańsk, takie może mają akumulatory. No tylko jakby nie wiadomo z jakich powodów takie kursy dalekie nie są tworzone za Gdańsk i z powrotem, żeby się podłączyć gdzieś tam do trakcji. Także no zobaczymy co z tym wodorowym busem. Ok, lecimy z kolejnym tutaj demotywatorem. W zasadzie też taką informacją, ciekawostką. Możemy morsa spotkać na bałtyckiej plaży między Mielnem a Łazami, także jak ktoś teraz wypoczywa, no to uważajcie, żeby was nie pogonił. Kolejny już taki bardziej zabawny, no to mamy bardzo odważną diagnozę. Pielęgniarka internistyczna, wizyta, no i opis. Pacjent twierdzi, że nie żyje, jednak objawy kliniczne wskazują inaczej. No dobrze, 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 że przynajmniej objawy <laughs> kliniczne wskazują inaczej. Także operacja się udała, a pacjent nie żyje. No i tutaj mamy dosyć pokazane, mało kto potrafi odeprzeć pierdolnięcie patelnią, czyli tutaj widać, że długoletnia technika podpatrzona od żony, także dzięki temu potrafił sobie poradzić z aligatorem.
Jak widzicie, obserwujcie własne żony, bo też możecie się czegoś ciekawego nauczyć. Na sam koniec wejdziemy sobie na stronę Kryptoekipy. Macie konkurs od Adsharesa, zachęcam, bardzo proste zadania do wykonania. Też jeżeli się bawicie w metaversach, to więcej możecie się dowiedzieć o firmie AdShares, która będzie pomagała Wam zaimplementować reklamę do takich metaversów. No i dzięki temu na własnych ziemiach czy innych różnych rzeczach będziecie mogli powoli zarabiać. Cały czas przypominam, mamy tą Odyseję na Arbitrum. Ja będę to robić w weekend. No i też mamy coś takiego jak Krypto Ekipa lokalnie. Tutaj macie przekierowania do wszystkich naszych grup. Mamy grupę już założoną na UK, mamy Krypto Ekipa Silesia, Krypto Ekipa Szczecin, Krypto Ekipa Łódź. No i tutaj zachęcam, jeżeli chcecie się wspólnie tutaj z nami spotykać w tych miejscach, to jak najbardziej dołączajcie do grup. Siemanko Marek, siemanko, zdążyłeś na samą końcówkę. Także jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, pamiętajcie, godzina 20, godzina 20, dzisiejszy live, wieczór z wampirem. Także porozmawiamy sobie o obecnym tygodniu, jak tutaj, co się dzieje na rynku, co się dzieje w Play to Earn, co się dzieje w Move to Earn, bo widzę, że znowu kilka jakichś ciekawych aplikacji powstaje. Zobaczymy, czy dadzą nam zarobić. Na dzisiaj z mojej strony to by było wszystko. Czas się zabrać do roboty. Kończymy poranne pierdolondo. Miłego dnia i widzimy się wieczorem. Trzymajcie się. Na razie.